Siema, witam w kolejnym odcinku z Resident Evil trzy. W poprzednim filmiku byłem w jakiejś stacji, gdzie było takie gniazdo, nie wiem co tam było. Ale udało się uruchomić chyba metro. Trzeba tylko tam jeszcze pójść do, takie, do takiego miejsca, gdzie to metro się urucho- trzeba uruchomić. No, w ostatnim, w poprzednim odcinku przywróciłem tylko chyba zasilanie. Mam nadzieję, że nie będę musiał tam nigdy wracać. Okej, bo ja ostatnio widziałem, że głos był trochę cicho w grze.
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
Ale ja na to nic nie poradzę.
Nice going. Next up is the traffic control system. It should be in the subway company's offices.
Right. I think I know the building.
Really? Way to go, partner. One step ahead.
Not your partner.
Dobra, a to możemy otworzyć. No, a teraz można wszystko pootwierać. Zabieramy amunicję. Ile mam właściwie ammo? I jak się przeładowywało? Bo ja to nagrywam trochę później niż poprzedni odcinek. Już się trochę pozapominało. No. I tutaj było to gniazdo. Ech, mam nadzieję, że tu już nie wrócę. Dobra, to idziemy. O, stary wrócił!
Are you shitting me?
O fuck! Zostaw mnie, pokrako, nie wejdziesz tu, tata. Aaa, fuck! Dobra, żartowałem. Ale tu nie wejdziesz. Aha. A, pomocy! Dobra, nie wiem, gdzie on pójdzie. Dobra, lewo, lewo, uciekamy. Stary wrócił. Ej, no go się tu nie spodziewałem, szybko run. Dobra, zgubiłem gnoja. Łatwo z tobą. I tutaj jest jeszcze to. Dobra, bo on mnie będzie gonił. Pozbędę się go.
O nie. Nie teraz. Do spania. Dobra. Nie wiem. Uciekam. Shit! To mnie goni. Szybko! Fuck.
Carlos! That thing is still alive! It's after me!
What? Run! Come back to the station!
Not until I get traffic control online.
O, super. Ale tu jestem bezpieczny, nie? Dobra, mam nadzieję, że tak. Fuck, dopiero odcinek zacząłem. Ten śmietnik już mnie goni. Czy ja go słyszałem? Ej, on chyba gdzieś tu łazi. Bez jaj, słychać jak łazi. Dobra, on tu chyba nie może wejść. Ja sprawdzę, czy wszystko przeszukałem. Dobra, ja wiem gdzie to. Tutaj mamy sporo zamkniętych drzwi, ale jak on będzie mnie gonił, to trochę średnio. Mam pomysł. Bo on niby został powalony przez rakietę, to spróbujemy granatem. I mamy tu drabinę taktyczną. No dobra. Gra zapisana, to możemy iść. Tym się zajmę. Wynocha ode mnie. To już jeszcze żyje. No wyjeb się. Teraz tego. Dobra, zdechło. Tylko żeby oni nie wyszli. Gdzie on jest? O fuck. O shit! Ale jebło. Dobra, biorę. Ej, zrobiłem mu coś? Dobra, wywalił się. Eee, on chyba jeszcze żyje. Dobra.
Szybko otwieramy. Ja chyba mam mało czasu. Dobra, od razu to otworzę. Dostałem za niego jakieś itemy. No. Opłacało się wywalić jeden granat. Tylko mamy mało czasu. Dobra, pudełko. Wiadomo do czego. Fajnie, tą laleczkę już widziałem. Taka znajdźka. O, tu jest. Dobra, mamy save'a. Jest coś tu? Dobra, nic tu nie ma, szybko. Tutaj na drugą stronę teraz. Ja nie chcę sprawdzać, czy on już wstał. Uznajmy, że jeszcze tam leży. Nie, nie! Fuck! Nie wchodź tu. Daj mi przeszukać to miejsce. Dobra, fuck, szybko biorę. Ej, bez jaj, on mnie będzie gonił tak cały czas? Jak ja mam tu eksplorować? O fuck. Dobra, wiedziałem, że coś tu jest. Ostatnie pudełko w sumie. Szybko poszło w sumie z tymi pudełkami. Myślałem, że będzie więcej szukania. Dobra. To teraz schodami w dół. I tutaj do cukierni, do save'a. Tutaj możemy jeszcze pójść otworzyć te drzwi. Tutaj się wrócę, dobra. Fuck. No dobra. Ja może tak taktycznie otworzę sobie drzwi. Ej, zniknął. Rozwalimy najpierw tego. Się muszę upewnić, ale nie będę podchodził. Dobra, szkoda ammo. I szkoda czasu, nara. Shit! No nie! Ja nie mogę się ruszyć. Dobra, robimy uniki. Run.
No, daj mi się ruszyć! Dobra, szybko. Leczenie. Jakie to jest szybkie. No, wytyfy uniki nie działają. Dobra, jeszcze kawałek. Run. No fuck, nie to, dobra. Otwieramy. Dobra, tu nie wejdziesz, Mato. Ja nie mogę. Jak on se tak może skakać, to super. Fajnie będzie. Dobra, to sobie wszystko zostawimy, ale wszystkie apteczki trzeba powyjmować. Dobra, to zioło może przechowam. Okej. To ja może tu zostanę? Ej, no bez jaj, on mi nie da stąd wyjść. Ja nie mam innej drogi. Fuck. Dobra. Czy jest jeszcze coś do przeszukania? Dobra, biorę to. Szybko! Dobra, mamy granat. Siema. Widzę go. Ruszyło go to. Spadamy. Ja nie chcę nawet patrzeć, co się tam dzieje. Dobra, walić to. Szybko tu. Nara. No nie, kurde! Dobra, tu jest beczka. Szybko. No szybko. On zaraz wstanie. Ty sobie jaja robisz?
Wywalać się wszyscy. Granat, granat. Szybko granat. Dobra, tam był. Biorę ten granat. Teraz gdzie on jest? Dobra, szybko, bo on tu zaraz wróci. Shit! No nie, jeszcze on. Dobra, unik? Unik? <laughs> Shit! No właź tu! Aha.
Okay, back again.
Dobra, tylko żeby on tu nie wlazł. Okej, chyba tu jestem bezpieczny. Ale jazda. No, jest pompa w końcu. Ej, dobrze, że tylko jedno miejsce. W poprzedniej części dwa miejsca zajmowała pompa. Okej. Nożyce już mi się nie przydadzą. Możemy to wyrzucić. Dobra, elo z tym. Teraz wytrych. Wytrych się jeszcze przyda na pewno na stacji metra. Dobrze, że on mnie na hita nie zabija. To by się szybko skończyło. Dobra. Tu mamy pompę, tu mamy granat. Ja idę odpalać metro.
Carlos, I'm in the control room. Now what?
Co to za centrum dowodzenia?
Nice.
Jak ja mam to odpalić?
Now you gotta plot out a route.
Okay, give me a sec.
Dobra, jeszcze to. Naboje do pompy. Ciekawe, na ile strzałów z pompy on padnie. Ja wolę granaty.
All right, where are we headed?
The train is stopped at Redstone Street.
Jak to działa?
We need to reach Fox Park Station.
Dobra.
Can you program that in?
Hey, I'm Super Cop. Consider it done.
Tu ma być to.
Dobra. Teraz tutaj chyba trzeba jeszcze. No dobra. Może się uda?
Unable to establish route. Please try again.
Dobra, tu musi być to i tutaj trzy. Dobra, tutaj musi być to i to.
Valid route confirmed.
Carlos, it's me.
O, chyba się udało.
I finished inputting the subway route.
Jill, you are amazing. Tough as nails, too.
Łatwo.
Hurry back to the station. We'll make sure the subway's ready to depart.
Nie było takie trudne. No dobra, teraz najtrudniejsze w sumie. Trzeba się stąd wydostać. Sprawdzimy mapę. No tu muszę jeszcze przeszukać trochę. Chociaż w sumie nie wiem, gdzie tam może być coś. A tak w sumie to reszta chyba wszystko przeeksplorowane. Tylko będzie tutaj jeszcze stacja. A on do stacji raczej nie wejdzie. To teraz szybko do cukierni i z powrotem do, tam na stację metra. Dobra. Idziemy.
What the fuck?
Co mu się stało? Wytyfy? Chyba on ich jakoś ulepsza. O, fajnie, dzień dobry.
Dobra, jeszcze chcę sprawdzić. Dobra, po lewej stronie wszystko przeszukane. O, fajnie, dzień dobry. O nie, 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 nie. Ja uciekam. Za dużo amunicji tu wywalę na was. Nara. Ej, nie ma go na razie, beka. Dobra, zapisujemy grę. Łatwo poszło. Ja muszę coś wywalić. Dobra, proch na razie. Resztę zabieram. Dobra, coś czuję, że teraz go spotkam. Bierzemy granat. A, no wiedziałem, fajnie.
What's it doing to them?
Co ty im robisz, typie? Dobra, wyjebali się. Ej, kolejna skrzynka, dzięki. Ej, ja chyba jak go powalę, dostaję skrzynię. Ale beka. Teraz tłumik? Przydatne. No szybko, co tu jest? No nic tu nie ma. Tu coś jest, dobra, proch. Spadamy. Ja bym go poraził. Dobra, bo on zaraz wstanie, ja go porażę. Dobra, leży. Spadamy. Nara. O nie teraz! Dobra, pompa. Spadaj. Dobra, udało się. Nie było aż tak źle. Dobrze, że go powaliłem. Dobra, szybko trzeba miejsce zwolnić.
Ja sobie to najpierw otworzę tutaj skrzynię. No nie no, pistolet teraz dwa miejsca zajmuje. Dobra, wywalimy na razie wytrych. I po kolei wszystkie klejnoty wyjmuję. Aha, takie nagrody mi tu dają. Kolba do strzelby. No i dlatego było warto. Najlepszy item. Powiększenie ekwipunku. Dobra, to sobie połączymy od razu. Pistolet zajmuje dwa miejsca, strzelba jedno. No logiczne. Dobra, save'a robię szybko. Chociaż w sumie tutaj on mi i tak nic nie zrobi. Ja jestem tu bezpieczny. Tu mamy pompę, idziemy.
Nice job, Super Cop. I'm impressed.
We back in business?
Yeah, mostly. But we need thirty to forty minutes to finish maintenance. Nikolai, how are we doing?
Znowu ten śmieć.
The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our rebels. Why is she here?
A co ty tu <laughs> robisz, śmieciu?
Bad time to start carrying dead weight. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts.
Hey, take it easy.
Uratowałem wam dupę, głupi ludzku.
She'll get you killed.
Sorry about that. Everyone's a little worked up.
Teraz to bym chciał najlepiej go zastrzelić.
Oh, come on. Not again.
Jak on tu wbił?
It's me he's after.
Hey.
I'll buy you some time.
Hey, wait!
Co?
Wait, Jill! No!
Dlaczego?
Damn it!
O, fajnie.
Come on, you creepy ass stalker. You want stars? I'll give You stars!
Nara. Dobra, on sobie tam teraz trochę będzie leżał, ale mamy chwilę. Szybko! A tak, zobaczę, czy tutaj nic nie ma. No! Dobra, walić to. Otwieraj. Otwieraj! Dobra, łatwo. Tutaj on nie wejdzie. Przez tyle ścian się nie przebijesz, śmieciu. Tego on nie otworzy. W sumie on by to rozwalił.
Carlos, do you copy? Carlos! Oh, shit. Oh, I need to find another way out.
Świetnie, jeszcze w kanałach jestem. Dobra, mamy save'a. Właśnie, pokażcie mapę. Wow. Za duże to nie jest.
A map of the area. Perfect.
Dobra, co tu jest? Za dużo amunicji. Dobra, to sobie przechowamy. Ale do strzelby jak dużo. Dobra, git. Ja już tutaj bym skończył odcinek. W sumie i tak trochę przed nim uciekałem. Udało się uruchomić metro. Teraz trzeba będzie, w kolejnym odcinku trzeba będzie wydostać się z kanałów. To w kolejnym filmiku będziemy tutaj robić kanały. Ja już się tutaj z wami żegnam. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, dajcie suba, jak się odcinek podobał. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba na boss tej gry. No i do zobaczenia już jutro. Siema.